Cześć, witajcie, z tej strony Polski Poszukiwacz i witam Was dzisiaj na kolejnym unboxingu paczki. Siemanko, siemanko, zakładam moje rękawiczki i zobaczymy, jaka ciekawosteczka dzisiaj do mnie przyszła. Co dzisiaj <laughs> ciekawego zawitało w moich progach. Dalej, co jest z tymi rękawiczkami, no? Dobra, paczka taka foliowa, nie? Zwykła foliowa. Może tam jest folia bąbelkowa. Zobaczymy. Jest folijka bąbeleczkowa. Otwieramy dalej. Co tam? O jeny. Co to jest? Co? Luzem. Wszystko luzem jest. Masakra. Tak to wygląda. Czekajcie, przybliżę zooma. Wszystko jest luzem. Wszystkie robaczki tak właśnie wyglądają i są jeszcze całe w oleju. Dobra, strzelę sobie tylko fotę. Jeszcze pokażę tutaj do tej drugiej kamery, jak to wygląda. I tak właśnie <laughs> wygląda nasza paczka, nasza paczuszka. Także pakujemy wszystko i szykuje się ciekawa segregacja, no. Bardzo ciekawa segregacja. W ogóle fajnie, że to przyszło szybko w miarę, ale nie fajnie, że po prostu jest taki rozgardiaż, żeby brzydkiego słowa nie użyć, nie? Przecież to jest wszyściutko, misz masz po prostu, nie? Nie dosyć, że jeszcze kolory, to jeszcze typy i wielkości są różne, nie? Także dobra, to by było na tyle z mojej strony. Ja zapraszam Was już do kolejnego odcinka. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę oraz subskrypcji pod tym kanałem. Ja się z Wami na razie żegnam. Trzymajcie się i na razie.